Kia E V dwa, najnowsze dzieło, elektryczny model marki Kia, o dwadzieścia pięć centymetrów krótszy od większego E V trzy, ale rozstaw osi mający o tylko jedenaście centymetrów mniejszy, co obiecuje, że wnętrze będzie niemalże równie przestronne. Kia twierdzi, że E V dwa jest tak samo funkcjonalne jak większe modele, nawet jak E V dziewięć. My mówimy sprawdzam i zaczynamy. Jeśli chodzi o przestronność wnętrza, naprawdę nie ma się tutaj czego czepiać. Wygodna pozycja za kierownicą, dużo miejsca nad głową, szerokie wnętrze, duże schowki. Z tyłu w wersji czteroosobowej mamy dwa niezależnie regulowane siedzenia z regulowanym oparciem. Pojemność bagażnika zależy oczywiście od ustawienia tylnych foteli, łącznie około czterystu litrów. I na deser miłe zaskoczenie pod pokrywą silnika, nie tylko piętnastolitrowy schowek idealny na umieszczenie kabla, ale również pokrywa silnika podnoszona na dwóch teleskopach, co w tej klasie samochodów zdarza się bardzo rzadko.